Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Dobry pasterz troszczy się szczególnie o chorych i potrzebujących. Przychodzę tutaj już trzeci rok, aby wspólnie z dziećmi śpiewać i modlić się.
Dobry pasterz to człowiek, który musi być mądry, wykształcony, aby mógł prowadzić ludzi do Boga. Jesteśmy w czytelni. To jest miejsce w seminarium, w którym możemy zgłębiać swoją wiedzę.
Dobry pasterz musi dbać o czystość tą swoją wewnętrzną, jak również o tą czystość zewnętrzną. Tutaj w seminarium zajmujemy się właśnie tą czystością wewnętrzną, mianowicie czystością duchową tam w oddali w kaplicy. Natomiast czystość zewnętrzną pielęgnujemy tutaj na korytarzach i w naszych pomieszczeniach, czy to mieszkalnych, czy w tych, w tych, w których się uczymy.
Dobry pasterz to ten, który bierze wzór z Boga Ojca i czerpie moc z Niego i nawiązuje z Nim relacje. Właśnie szczególnym miejscem, gdzie alumni przygotowują się do tej dobrej relacji, jest kaplica seminaryjna. To tutaj rozpoczynamy dzień medytacją, modlitwami, uczestniczymy w Eucharystii, która jest źródłem naszego powołania.
Czwarta niedziela wielkanocna to tradycyjnie niedziela Dobrego Pasterza. Przez cały tydzień będziemy modlić się w sposób szczególny o powołania do seminariów, do życia konsekrowanego. Będziemy prosić Pana Boga o to, aby nie zabrakło nigdy dobrych pasterzy, przewodników na drodze do nieba. Kiedy Jezus Chrystus mówi o sobie, że jest dobrym pasterzem, w sposób całkowicie świadomy nawiązuje do Księgi Ezechiela, gdzie mamy przedstawionego Boga, który mówi o sobie, że jest dobrym pasterzem. Jezus Chrystus i Jego Ojciec są dobrymi pasterzami, którzy troszczą się o swój lud. Jezus Chrystus zna swoje owce po imieniu, każdego wzywa w sposób szczególny. I dlatego też chce On się troszczyć o tych wszystkich, którzy są Mu powierzeni. W Ewangelii według świętego Łukasza znajdujemy przypowieść o zagubionej owcy, gdzie pokazane jest, w jaki sposób Bóg troszczy się o każdego z nas. W Jego oczach jesteśmy cenni. Każdy z nas ma swoją wartość i nie chce, aby ktokolwiek się zagubił. Bóg ma dla nas swój plan, który chce zrealizować w naszym życiu. Dlatego wzywa nas po imieniu i pragnie naszego dobra. Pragnie, abyśmy my wszyscy znaleźli się tam, gdzie jest nasze przeznaczenie, żebyśmy się znaleźli w Królestwie Niebieskim.
Znajdujemy się w najstarszej kieleckiej uczelni, w Wyższym Seminarium Duchownym, gdzie od prawie trzystu lat młodzi mężczyźni przygotowują się do święceń kapłańskich. Jest to specyficzna uczelnia, ponieważ nie tylko młodzi mężczyźni zdobywają tutaj wiedzę, ale odbywają także formację. I ta formacja odbywa się na czterech poziomach. Pierwszy, ten podstawowy, to jest, to jest formacja ludzka, czyli tworzenie relacji między sobą, relacji z innymi ludźmi. Drugi poziom to formacja intelektualna, a więc młodzi mężczyźni zdobywają tutaj wiedzę teologiczną, biblijną, która jest potem konieczna do pracy duszpasterskiej. Trzeci poziom to poziom duchowy, gdzie buduje się w młodych mężczyznach relacje do Jezusa Chrystusa, a także relacje do całej Trójcy Świętej. I ten czwarty poziom to poziom duszpasterskiej formacji, czyli przygotowania do działań, jakie będą w przyszłości podejmować jako księża w diecezji kieleckiej. Bardzo serdecznie chciałbym zaprosić wszystkich na dni otwarte Seminarium Duchownego w Kielcach, które odbędą się dziewiątego maja w tego roku od godziny dziewiątej.
Jak to w sumie jest z tym końcem świata? Czy w apokalipsie jest faktycznie data? Masz problem, człowiek, przestań się dziwić. Wszystkie odpowiedzi są zawarte w Biblii. Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte.